Cześć, mamy sezon wakacyjny, mamy sezon letni. Przychodzę z tematem, który bardzo często jest zaniedbywany, a wynika to głównie z nieświadomości, dlatego dziś porozmawiamy sobie o tym, czego nasza skóra potrzebuje po zejściu ze słońca. I tutaj nie mówię o opalaniu się, ale chociażby spędzasz cały dzień gdzieś w biegu, na mieście, latem. I wcale nie musisz w żadne tropiki jechać. Jeżeli się spodziewasz, że ja tutaj będę mówić tylko na przykład o żelu aloesowym, to bardzo się mylisz. Swoją drogą żel się pojawi przy końcu nagrania, bo jest to temat, w którym mogę zdradzić Ci zamiennik tego produktu w Hebe. Także to będzie ważna rzecz, ale zostań ze mną, bo najpierw mówimy sobie o takich priorytetach, dlatego poproszę Cię o wielkie czerwone serce w komentarzu i już przechodzimy do dzisiejszego tematu. Mianowicie bardzo często nam się wydaje, że ok, nałożyłam SPF i wszystko jest ok. To, że SPF trzeba reaplikować, w szczególności latem, SPF pamiętaj wraz z potem oraz też oczywiście na skutek przemian metabolicznych, no niestety nie wystarczy nałożyć go raz. Ale wracając właśnie do domu, czy coś jeszcze robisz? Jeżeli nie, to ta odpowiedź nie do końca mnie satysfakcjonuje, ponieważ nasza skóra po zejściu ze słońca potrzebuje regeneracji. I regenerację tutaj możemy rozumieć na kilka sposobów i ja już przechodzę do produktów i pierwszym z nich będzie to produkt, jak być może się domyślasz, z ceramidami. Ceramidy oczywiście, słuchajcie, regeneracja naszej bariery hydrolipidowej, ale nie każdy produkt z ceramidami. Ja dzisiaj przychodzę ze specjalnym produktem z ceramidami, który wręcz mogę nazwać i nazywam go całonocną maską i jest on mi niezbędny. Ja wiesz, ja często wyjeżdżam Dubaj, Mauritius, Tajlandia to są moje ostatnie wycieczki, gdzie w tej Tajlandii chociażby spędziłam cały miesiąc, grudzień. I pokazywałam Ci we vlogach, ja bez tego produktu się nie ruszam. O jakim produkcie mowa? Ja już do tego dochodzę, natomiast chciałabym tutaj poruszyć pewien temat. Temat, który nigdy nie jest poruszany, zazwyczaj nie jest poruszany przez osoby prowadzące YouTube, natomiast ja się tego tematu absolutnie nie boję i chcę go poruszyć. Produkt, który Ci pokażę za moment, Jest z firmy, którą być może dobrze znasz. Natomiast chciałabym tylko zaznaczyć taką rzecz, że zauważ, że jeżeli współpracuję z firmami, to nie jest tak, że co tydzień co innego polecam na tym kanale, czy na moich platformach społecznościowych, że latam jak chorągiewka, tylko współprac można policzyć na moich współprac na palcach jednej ręki. Konkretnie. Dlaczego? Dlatego, że ja podejmuję się współprac tylko i wyłącznie z firmami, których kosmetyków sama używam, które z czystym sumieniem mogę polecić, ba, wręcz często uważam, że są niezbędne i nie ma dla nich zamienników. Także to jest produkt z jednej firmy, z którą ta współpraca jest, natomiast nawet gdyby jej nie było, jest to produkt numer 1 i uważam, że każdy mieć go w swojej kosmetyczce powinien. Zdaję sobie sprawę z tego, że moje podejście nie jest konwencjonalne i bardzo się z tego cieszę, ponieważ mam w życiu tą możliwość, że mogę i kieruję się własnymi wartościami. Jest to produkt od firmy Slavia, tak, dobrze poznajesz, to jest ten ich kultowy ceramidowy krem, który, powtórzę jeszcze raz, już w szczególności w ochronie posłonecznej, moim zdaniem jest niezbędny w każdej łazience. To jest krem o nazwie Odbudowa i Nawilżenie. Mamy tutaj, tak jak powiedziałam, ceramidy, wąkrotę azjatycką, w szczególności, słuchajcie, to są właściwości kojące. Właśnie mamy często do czynienia z takim zaczerwienieniem posłonecznym. To właśnie tutaj jest fantastyczne działanie. Do tego wszystkiego mamy trehalozę, czyli nawilżenie i skwalan w uproszczeniu lipidy, czyli znowu wspomaganie naszej bariery hydrolipidowej. Skład jak zawsze firma Slavia ma bogaty i to widać chociażby na pierwszy rzut oka. I to jest właśnie krem o takiej konsystencji maski i po prostu nawet teraz, słuchajcie, jak byłam w Grecji, nagrywałam Wam storkę po zejściu ze słońca, no niestety żaden SPF nie chroni nas w 100%, mimo tego, że jeszcze mam wielki kapelusz z rondem, okulary. Wieczorem to wygląda tak sobie, a właśnie na noc ten krem, który nazywam <laughs> maską, jak przed chwilą powiedziałam, i to jest po prostu niesamowite, co ten produkt potrafi zrobić, w jakim stanie ja się budzę, jak wygląda moja skóra. Jak zawsze w ramach współpracy z firmą Slavia ja mam kod zniżkowy, to jest mój kod zniżkowy i tak jestem wręcz dumna, że mogę powiedzieć tutaj o współpracy Bo z takimi markami to naprawdę jest duma, żeby współpracować z markami, które mają takie produkty. Takie produkty jak ten. Tak jak wspominałam już wielokrotnie, firma Slavia, słuchajcie, twarz nie kończy się tutaj, ale również pielęgnacja szyi i dekoltu. I w ten sposób wygląda ten krem. Myślę, że już bardzo dobrze rozpoznajesz to opakowanie i to jest mój niezbędnik numer 1. Kolejna rzecz. Nie wiem, czy ktoś tak ma, ja o tym też ostatnio mówiłam, ale bodajże chyba na Insta Stories. Jeżeli też tak masz, zaraz powiem, o co chodzi, to koniecznie napisz w komentarzu ja. Otóż słuchajcie, jak że tak powiem, wystawiamy się na słońce, czy tego chcemy, czy nie, to bardzo często przebarwienia posłoneczne zaczynają się pojawiać tutaj w tej okolicy, jakby tu, gdzie ta kość nam najbardziej wystaje. Jeżeli tak masz, daj mi znać w komentarzu. Ja na stories mówiłam właśnie, że zawsze tutaj sobie w tę okolicę nakładam nawet podwójną warstwę SPF, ale nigdy nie powiedziałam chyba, co robię po właśnie zejściu ze słońca. To też jest bardzo ważne. Bo myślałam, że powiem o tym teraz, skoro już jesteśmy przy firmie Slavia. I słuchajcie, krem pod oczy. Ja o tym kultowym kremie pod oczy już mówiłam sporo razy, ale nigdy nie skupiałam się jakby na jego jednej takiej właściwości, a to jest bardzo ważne, ponieważ zawsze tutaj mówię, że mamy jasne, kofeina przyspiesza mikrokrążenie, czyli cienie pod oczami znikają. Wyciąg, ekstrakt z kasztanowca, słuchajcie, oczywiście działanie przeciwobrzękowe. Mamy tutaj jeszcze trehalozę, skwalan, o których powiedziałam już przy poprzednim produkcie, ale mamy tutaj peptyd. I peptyd oczywiście uelastycznienie, ujędrnienie skóry, ale nigdy nie podkreślałam faktu, że mamy tutaj do czynienia z peptydem z nonapeptyd 1, który ma właściwości rozjaśniające. Również to jest bardzo ważne i ten krem w szczególności, słuchajcie, latem, to jest mój niezbędnik. Prawie bym zapomniała, na ten krem również w ramach współpracy obowiązuje mój kod zniżkowy, ale o tym na pewno też już wiesz. Przejdę za moment do kolejnych produktów, ale chciałam jeszcze o czymś powiedzieć. Słuchajcie dziewczyny, zostań do końca tego nagrania, ponieważ po zejściu ze słońca jest jeszcze jedna taka wielka podstawa, o której ja ciągle trąbię, ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy ogląda mój każdy jeden film, ponieważ często do mnie dalej w tej sprawie piszecie, albo na przykład piszecie do mnie, że Ja zobaczyłam Twój film sprzed roku i ja popełniam tak podstawowy błąd, jak mogłam tego nie wiedzieć. Więc ja o tym podstawowym błędzie jeszcze w tym filmie przypomnę, przedstawię Ci jeszcze kilka produktów i powiemy sobie o tym podstawowym błędzie, bo być może kupisz sobie wszystkie produkty, które tu dziś zobaczysz i będziesz się zastanawiała, dlaczego nie widzę poprawy. No to ja Ci powiem dlaczego, zostań ze mną. Kolejne produkty, słuchajcie. Jakiś czas temu na moim kanale pojawił się film na temat zbawiennych właściwości mucyny ślimaka. Jest to osobny film, w którym ja dogłębnie, dogłębnie o tej mucynie mówię. Również opisuję, czym charakteryzują się dobre kosmetyki z mucyną. Natomiast posłuchajcie, tak uogólniając, mucyna ślimaka ma właściwości głęboko, głęboko regenerujące. Przyspiesza gojenie się ran, czy właśnie nawet jeżeli mamy taką skórę, że tak to ujmę kolokwialnie, posłoneczną. Jeżeli oglądałaś mojego vloga z Tajlandii, pokazałam tam jeden produkt z mucyną i powiedziałam, bez tego nawet bym tu nie przyjechała. Co to jest za produkt? To jest mój kolejny niezbędnik. To jest produkt, o którym mowa i to jest krem, słuchajcie, z firmy koreańskiej Cosrx Snail 92. To jest krem, którego naprawdę tutaj mi już niewiele zostało i który ma właśnie konsystencję, jaką taki krem z mucyną powinien mieć. Jak widzisz, tego kremu już tutaj jest jak na lekarstwo. To nie do końca jest taki krem, bo to jest bardziej taka konsystencja żelowa, natomiast jest to kolejny produkt, który również polecam sobie nałożyć na noc, właśnie po słońcu, w szczególności po słońcu, ale nie tylko. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te produkty, bo ja wiem, że zaraz się znajdzie ktoś, kto będzie bardzo chciał mnie poprawić w komentarzach. Ja wiem, że to jest tak, ludzie się lepiej czują, jak kogoś poprawią, natomiast najczęściej kończy się to tym, że osoby nie oglądają moich materiałów. Ja już o tym mówiłam w filmie na temat mucyny ślimaka, że zazwyczaj takie produkty zawierają sodium poliakrylate, a wynika to z tego, że prawidłowa konsystencja z tych produktów musi być taka, no, jak śluz ze ślimaka. No i trzeba jakoś tą konsystencję, że tak powiem, zagęścić i często tak się dzieje, dlatego tutaj to nie są produkty stricte naturalne, ale ja nigdy tego nie ukrywałam. I teraz słuchajcie, jest jeszcze esencja. Ta esencja, zobaczcie, mi już tylko <laughs> tyle zostało.
To jest jedna z lepszych esencji na, uważam, całym rynku kosmetycznym. Taką esencję zazwyczaj polecam stosować na noc, ale jeżeli ktoś ma problemy z barierą hydrolipidową, to i na dzień, i na noc, albo w ogóle, jeżeli na tej skórze się dzieją takie właśnie rzeczy typu zaczerwienienia. Ta esencja też ze mną jest, ze mną jeździ. Jeżeli ktoś jeszcze nigdy nie słyszał o esencji, film pod tytułem Esencje i esencję wklepujemy zaraz po toniku. Więcej mówię w osobnym filmie. Słuchajcie, kolejnym takim produktem jest to całonocna maska. I jest to całonocna maska, która ma taką konsystencję bardziej, że tak powiem, nie chcę używać słowa suchą, ale solidną i ona zawiera peptyd z grupy trzeciej. Ja tą maskę pokazywałam 2 lata temu na kanale. Może tak, może trochę więcej, może trochę mniej. To jest maska, słuchajcie, od Anny Lewandowskiej i ona w ten sposób się prezentuje. Ona ma specyficzny, dosyć mocny zapach, więc jeżeli ktoś nie może zasnąć ze względu na zapach, ja akurat go lubię, no to słuchajcie, tutaj już trzeba sobie samemu zdecydować. Natomiast, tak jak mówię, tutaj nabieramy ją szpatułką, ta konsystencja jest taka zbita, ona jest bardzo zbita, to nie jest konsystencja kremu. To też jest bardzo fajne takie rozwiązanie, słuchajcie, posłoneczne i tutaj mamy właściwości anti-aging, ale też i regenerujące. Powiedziałam, że podzielę się z Tobą błędem, który często popełniacie, o czym do mnie dalej piszecie z wielkim zdziwieniem. Teraz tak, jeżeli ktoś przychodzi po zejściu ze słońca, czy to jest plaża, czy to jest miasto, do domu i na przykład ten SPF gdzieś tam nakłada ten SPF, ale potem przystępuje na przykład do wieczornej pielęgnacji albo chce nałożyć którykolwiek z tych kosmetyków i na przykład tylko sobie twarz przemyje żelem, albo jeszcze gorzej, piszecie do mnie, usuwam makijaż tonikiem. No to nie, nie usuwasz go, rozmazujesz go po twarzy. I później są niedoskonałości, poszarzały koloryt skóry. Piszesz komentarze, każdy SPF mnie zapycha, a to nie jest prawda. Najczęściej nie stosujesz dwuetapowego oczyszczania twarzy. I o czym mowa? W pierwszym etapie zawsze używamy albo olejku, albo balsamu do demakijażu, albo mleczka, albo płynu micelarnego. Słuchajcie, ja obserwuję, że wśród Was najbardziej taką chętkę macie na olejki. I dziś pokażę Ci dosyć nietypowy olejek do demakijażu. Nietypowy nie tylko ze względu na skład, ale o tym zaraz. Ale chciałabym jakoś to pokazać Tobie. Mam nadzieję, że mi się uda, co znajduje się w tej W butelce, oczywiście szklanej. To jest niesamowite. Chciałabym Ci pokazać, że tam na dnie jest pomarańcza. Dokładnie tak. Zobacz, jak to się pięknie prezentuje. I stąd również nazwa tego olejku. Squeeze an Orange. Tak jest. Słuchajcie, no to jest sam już wygląd, to jest po prostu coś niesamowitego, ponieważ na dnie mamy, ja mam tutaj akurat 3 plasterki takiej wysuszonej pomarańczy. Chciałabym przejść już do składu, dlatego tutaj też zachowałam opakowanie, do tego składu zajrzę, natomiast zobacz, jak tutaj producent wyodrębnił to, że jest to emulgujący olejek do zmywania makijażu i SPF. Tak jest, nie zapominamy o zmywaniu SPF, to jest tak bardzo ważne. Teraz tak, w składzie tutaj mamy przede wszystkim olej z rokitnika. Ja na temat, słuchajcie, zbawiennych właściwości rokitnika kiedyś był osobny film. I tutaj tak, oczywiście mamy do czynienia ze źródłem przeciwutleniaczy, ale również połączenie witaminy młodości, czyli witaminy E i witaminy A. To mówię o samym oleju z rokitnika oczywiście. I słuchajcie, to będzie idealne rozwiązanie przede wszystkim dla cery dojrzałej, ponieważ ja w tamtym filmie o rokitniku mówiłam właśnie o zbawiennych właściwościach anti-aging, jeżeli chodzi o działanie przeciwstarzeniowe właśnie rokitnika. Powiem Wam, że zapach tego olejku jest po prostu nie z tej ziemi. Prawdziwa pomarańcza. To między innymi spowodowane faktem, że poprawia syntezę kolagenu, dzięki czemu działa ujędrniająco, uelastyczniająco. Dodatkowo oczywiście chroni naszą barierę hydrolipidową, ponieważ mamy tutaj do czynienia z nienasyconymi kwasami tłuszczowymi omega-3, omega-6 i omega-7. Następnie mamy tutaj olej sezamowy. Nie wiem, czy słyszałaś w ogóle o oleju sezamowym w kosmetykach takich jak olejek do demakijażu. Jeżeli nie, to jest to po raz pierwszy. No i oczywiście, jeżeli chodzi o olej sezamowy, źródło antyoksydantów, działanie przeciwstarzeniowe, ale również, słuchajcie, działanie lekko rozgrzewające. Również tutaj olej arganowy, który jest doskonałym emolientem. Innymi słowy możemy powiedzieć, że zapobiega uciekaniu wody z naskórka. Następnie mamy olej winogronowy. O oleju winogronowym też już się na kanale rozpowiadałam. Działanie również anti-aging, ale tutaj producent jeszcze wspomina o działaniu antybakteryjnym, co również możemy przypisać właśnie olejowi winogronowemu.
I również można mówić tutaj o regulacji wydzielania się sebum. Na koniec chciałabym jeszcze pomówić o oleju z jojoba, który oczywiście ma właściwości takie wygładzające, ujędrniające skórę. I to wszystko, o czym mówię, znajdziesz w olejku Squeeze an Orange i rzeczywiście znajdziesz tu również orange, <laughs> czyli pomarańcze. Niesamowity produkt, niesamowite przedstawienie produktu przez producenta właśnie z tym, co znajduje się w środku. I oczywiście, słuchajcie, po olejku do demakijażu przechodzimy do kolejnego etapu, czyli etapu drugiego, oczyszczania naszej skóry. I przy wyborze żelu również skład nie jest obojętny. Ja już tutaj nie mówię o tym, żeby było 1001 ekstraktów, ale przede wszystkim taki żel musi być delikatny i musi być skuteczny. A delikatny dlatego, żeby nie doprowadzić do uszkodzenia bariery hydrolipidowej, dlatego wszelkie żele z na przykład SLS, czyli sodium laureth sulfate, od razu mówię takim produktom nie. Również jeżeli zawierają czysty alkohol, etanol bądź alkohol denat, również mówię nie. Za to przyniosłam dzisiaj tutaj żel, którego <laughs> jak widzisz zostało bardzo niewiele, ale to jest spowodowane tym, że to jest po prostu też produkt, po który bardzo często sięgam. Cleaning Me Softly. I słuchajcie, ja mam skład na telefonie i tutaj w składzie mamy tak. Naturalny prebiotyk, czyli przede wszystkim tutaj dbamy o to, aby wspierać równowagę mikrobiomu na naszej skórze. Pamiętajmy o tym, że kiedy mikrobiom zostaje zaburzony, no to niestety później dzieją się niefajne rzeczy, ale o tym już mówiłam w innych filmach. Mamy tutaj postbiotyk, który wpływa na stymulację procesów odnowy. Mamy tutaj betainę. O betainie ja już bardzo wiele mówiłam, przede wszystkim właściwości głęboko nawilżające. Jest to pochodna aminokwasu otrzymywana z buraków cukrowych. Tutaj jeszcze producent dodaje i później dodaje również, że nawilżenie spowalnia proces starzenia się skóry. Jasna sprawa. Ekstrakt z wąkroty azjatyckiej. O wąkrocie mówiłam już na początku tego nagrania. Rzecz jasna, tutaj mamy działanie kojące, czyli również idealnie nam to się wpisuje w tematykę, o której mowa po słonecznej. I na koniec mamy hydrolat z liści z zielonej herbaty. I uwaga, oczywiście naturalny antyoksydant, ale antyoksydant, przepraszam, przejęzyczenie, ale słuchajcie, w szczególności osoby z tendencją do trądziku, z ŁZS, zielona herbata przy takich, ekstrakt zielonej herbaty przy takich dolegliwościach jest po prostu zbawienny. Oczyszczanie skóry to podstawa nie tylko na co dzień, ale również po zejściu ze słońca. Tymczasem na pewno zastanawiasz się, ok, wszystko fajnie, a czy polecisz coś do ciała? Posłuchajcie, jeżeli chodzi o nasze ciało, również sugeruję sięgać po produkty z ceramidami bądź inne produkty, balsamy, mówię tu o balsamach konkretnie z ceramidami, bądź inne balsamy regenerujące skórę. I słuchajcie, ja tutaj, bo to wideo będzie już naprawdę bardzo długie, nie wymienię tych wszystkich balsamów, ale zrobiłam to w nagraniu, które pojawiło się kilka miesięcy temu o celulicie. Ono jest podzielone na rozdziały. Jak wejdziesz w to nagranie, znajdziesz naprawdę mnóstwo cennych kosmetyków, o których prawdopodobnie nie słyszałaś. Natomiast moje dziewczyny, które tak samo jak ja mieszkają w Anglii, mają ten sam problem co ja, czyli nie wszystko zawsze jest dostępne. I nawet jeżeli jest, to często, no niestety te ceny tutaj tych polskich kosmetyków bardzo, bardzo się różnią od oczywiście Polski, z czego sporo osób nie zdaje sobie sprawy. I teraz tak, pytacie się mnie dziewczyny, Justyna, czy polecisz jakiś balsam do ciała z ceramidami dostępny tutaj w Anglii za jakieś rozsądne pieniądze? Polecę, natomiast słuchajcie, od razu muszę zaznaczyć, że to nie jest produkt stricte naturalny. To jest produkt, który był takim moim produktem awaryjnym, kiedy skończył mi się balsam ceramidowy, który kupuję w Polsce. Natomiast nie jest to produkt, który wybił mnie z kapci. Wręcz przeciwnie, jak tylko już uzupełniłam swoje zapasy, to ten produkt odstawiłam, więc on jest tam do jakiegoś momentu pełen. Natomiast jeżeli nie masz wyboru, uważam, że jest to lepsze rozwiązanie niż żadne. I podkreślę to jeszcze raz, zanim ktoś będzie się wymądrzał w komentarzach, że nie, to nie jest produkt stricte naturalny. Natomiast ten skład uważam, że jest w porządku i nie widzę tutaj żadnych przeciwwskazań. O jakim balsamie mowa? Jest to balsam, który dostaniecie na przykład w drogeriach Boots. Oczywiście dostaniecie go też w Polsce. Mamy tutaj mocznik. Przypominam, mocznik to najbardziej nawilżający składnik dostępny na rynku kosmetycznym w stężeniu aż 10%. Mamy tutaj również ceramidy, niacynamid i już pod koniec składu kwas salicylowy. Mowa o tym produkcie i tutaj Jest to SA Smoothing Cream for Dry, Rough, Bumpy Skin. I słuchajcie, nie ma tutaj żadnego zapachu w tym produkcie. Możecie sobie również śmiało zescreenować. Także tutaj dziewczyny z UK, dla Was taka mała podpowiedź. Na początku tego nagrania wspomniałam o żelu aloesowym i słuchajcie, to jest hit. To jest żel aloesowy, który kiedyś pojawił się w limitowanej ofercie Lidla. Wiecie, o co chodzi. I ja wtedy akurat byłam w Polsce, ja kupiłam ten żel, on wygląda w ten sposób. Jego już nie ma, także nie ma sobie co screenować. I słuchajcie, co się wydarzyło po tym żelu, to przejdzie chyba do historii. Ja go wstawiłam na YouTube i też zrobiłam rolkę. Słuchajcie, ta rolka na samym Instagramie miała ponad 300 tysięcy wyświetleń. Film na YouTubie też miał sporo i jeszcze na TikToku i to wszystko się sumowało. Z Lidla te produkty wymiotło w jeden dzień. Natomiast jaki był mega problem, słuchajcie. Nie każdy zna się na składach, bardzo wiele osób też często ma problemy z słuchaniem, ze zrozumieniem. I tutaj, słuchajcie, jest napisane 99% aloesu. Słuchajcie, wy szukaliście tych produktów, bo one się już w tym Lidlu skończyły, na Allegro i znajdowaliście chyba 97% aloesu, ale ten produkt to był zupełnie inny skład z czystym alkoholem, coś, czego ja bym w życiu na kanale nie poleciła, bo bardzo wiele osób tego po prostu nie rozumiało. Ja dostawałam wtedy dziesiątki wiadomości dziennie. To były dziesiątki wiadomości, maili. Ja już po prostu nawet tego nie otwierałam, tylko odpowiadałam zbiorowo w stories. Teraz tak, skład tego produktu wygląda w ten sposób. Jak najbardziej można sobie go nałożyć po opalaniu. Nie tylko jak się ktoś, że tak powiem, brzydko mówiąc, przypali, ale ogólnie rzecz biorąc. Natomiast słuchajcie, w Hebe jest zamiennik tego produktu, tak jak powiedziałam, ten produkt z tej koreańskiej firmy już w Lidlu nie ma go od lat i czy nie wiem, kiedy to tam było i nie ma co go szukać. Ja teraz wstawię produkt, uwaga, bo znowu w Hebe też, z tego co wiem, jest kilka wersji i nie każda wersja ma ok skład. Także nie pytajcie się mnie potem, a ten skład jest ok, a ten skład jest ok. Ja tutaj wstawiam na ekran teraz, jak wygląda ten produkt w Hebe. Zrób sobie screen. Jak wygląda skład tego produktu z Hebe. Zrób sobie screen i jeszcze podlinkuję go pod tym filmem. Kochani, nie chcę wiedzieć pytań, czy ten skład jest ok. Wszystko masz w linku, na ekranie i po prostu jeżeli ktoś z tego nie skorzysta, to to już jest czyste lenistwo. Dlatego słuchajcie, to już było na tyle.
Mam nadzieję, że skorzystałaś. Jeżeli tak, koniecznie daj mi znać w komentarzu. Będę czekać. Słuchajcie, widzimy się już w kolejnym nagraniu i nie mogę się doczekać. Daj mi koniecznie znać, z którego z tych produktów skorzystałaś bądź korzystasz. Do zobaczenia, cześć!